On tak chwali Jana Pawła II, bo to święty i tak dalej, ale mówi, że było zawierzenie Siemianowic Śląskich Matce Boskiej właśnie tego dnia 8 grudnia 2015 roku. I tutaj ja się z tym panem nie zgodzę, bo gdyby ten pan Rafał Piech, który się urodził 11 lipca, też takie właśnie jak była rzeź wołyńska, to takie przedstawienie było, jak tam pali świece i tak dalej, wszystko bardzo ładnie. Tylko jeżeli ten pan nie ma oficjalnie do świata i do Polski odwagi powiedzieć, że tego 8 maja, do 8 grudnia w 2015 roku była profanacja Bazyliki Świętego Piotra, że były zwierzęta pokazywane, że to było coś tak potwornego i gdyby to powiedział i że w tym dniu zawierzył, to ja bym uwierzyła, ale tak to ja nie wierzę. Absolutnie nie. Czyli mamy następne takie właśnie Królowa Polski, tutaj Matka Boska, ale to nie jest, i tym bardziej panu powiem tak szczerze, że ja przypadkowo, to nie jest przypadek, 8 grudnia 2015 roku pielgrzymowałam do Ingolstadt. W Ingolstadt jest kościół Urszulanek. I ten